Cześć! Pierwszy dzień w Egipcie za nami. Wczoraj zwiedzaliśmy ten fantastyczny, najbardziej znany na świecie kompleks piramid, który znajduje się za moimi plecami. I jako że piramid ciągle nie mam dość, to jadę dzisiaj do Sakkary, gdzie znajduje się najstarsza egipska piramida. Żeby dostać się do Sakkary, zamówiliśmy sobie Ubera, będzie za cztery minutki. To jest mały problem, bo zobaczcie, cyfry są troszeczkę inaczej napisane niż my jesteśmy przyzwyczajeni, więc ciężko zlokalizować kierowcę, ale okej, okazuje się, że to ten. Morning.
Good morning.
Zatrzaskując drzwi samochodu, jeszcze nie wiem, że za chwilę zobaczę Egipt od mniej chlubnej strony. Na ulicach ekskluzywne samochody kontrastują z wozami zaprzęgniętymi w muły. Uzbrojeni policjanci strzegą okolic piramid. Na ulicach, prócz samochodów i wozów, można też zobaczyć wielbłądy. Ruch uliczny wydaje się tu żyć własnym życiem, a piesi muszą się mieć na baczności. Nasz kierowca prawie przejeżdża ojca z dzieckiem. Im bardziej oddalamy się od Gizy, tym więcej śmieci wala się po ulicach. I powiem wam, że to, co widzę, to, no to jest straszne. Chodzi o te ilości śmieci, w których tonie Kair. Zobaczcie sami. Bogata sieć kanałów orzeźniających Dolinę Nilu pokryta jest wręcz skorupą śmieci. Rzeka śmieci normalnie. Całe koryto rzeki jest traktowane jak wysypisko. Tutaj w dole już nawet nie płynie rzeka, tylko po prostu śmieci. Zastanawia mnie, jak można żyć w taki sposób i czy ludziom to nie przeszkadza? Smród jest ogromny. Śmieci znaczą drogę do samej Sakkary.
Aż trudno mi uwierzyć, wiecie co, że to jest droga, którą rocznie dziesiątki tysięcy turystów przemierzają po to, żeby przejechać z Gizy do Sakkary, a ona wygląda w taki właśnie sposób. Kierowca przez całą drogę raczył nas muzułmańskimi modlitwami w głośnikach samochodów, ale nadawało to jakiegoś tam klimaciku. Natomiast powiem Wam, że to, co za oknami samochodu zobaczyłam, to jest po prostu wstrząsające, naprawdę. Taka bieda i taka ilość śmieci. Podobnie jak w Gizie, również tutaj jest kontrola bezpieczeństwa, przez którą trzeba przejść, wchodząc tutaj na obiekt. Natomiast bilety kupuje się już tutaj, za bramką. Bo stoję właśnie w kolejce po bilety. Tutaj kupuje się bilety, a tutaj obok siedzi dwóch panów i kasuje te bilety. Trzeba też pilnować kolejki, bo wystarczy, że się odwrócisz na chwilę i już ktoś wskakuje na twoje miejsce. Wiecie co, śmieszne jest to, że w kolejce jest, stoją zaledwie cztery osoby, więc totalnie nie rozumiem wpychania się. Jeszcze gdyby tutaj był jakiś tłum. Ale to są tylko cztery osoby, to jest moment, żeby kupić ten bilet, a takie wpychanie się dla samej zasady tylko.
Two inclusive.
Thank you. Tam jest kasa biletowa, a my zgodnie ze znakami idziemy tą drogą prosto w górę. Znaki są na szczęście w dwóch językach, więc spokojnie można się rozeznać, gdzie się jest, no i gdzie się chce iść. Spójrzcie, jak ta nekropolia jest ogrodzona, wygląda jak ogrodzenie od więzienia. Co jakiś czas są takie strażnicze wieżyczki i długi mur z drutem kolczastym. W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy była tutaj wiosna arabska, do władzy doszło Bractwo Muzułmańskie, które jest bardzo radykalnym ugrupowaniem. Nie wiem, czy wiecie, ale jednym z celów tego ugrupowania było zniszczenie miejsc takich jak to i zniszczenie nawet piramid. Więc myślę, że takie zabezpieczenia, jak są stosowane w Gizie, czy te, które Wam tutaj pokazuję, pokaz-, pokazałam przed chwileczką, są spowodowane właśnie tym, że ciągle są gdzieś tacy radykałowie, którzy chętnie zobaczyliby to miejsce w ruinie. Chętnie by zniszczyli takie miejsca jak to. W oddali widać już piramidę schodkową, a tutaj po drodze mijamy zespół grobowców, ale pokażę Wam coś ciekawego. Zobaczcie, tam są cały czas prowadzone prace wykopaliskowe. Zobaczcie na to. Ale niesamowite. To jest kosmos. Pomyśleć tylko, jak niesamowite rzeczy zostaną tutaj wykopane, jak niesamowite rzeczy skrywa ziemia.
Powiem Wam, że jestem niesamowicie podekscytowana i użyję teraz mojego ulubionego porównania. Czuję się jak na planie filmowym. No zobaczcie, jak Indiana Jones. Tutaj za każdym rogiem się coś kryje. Jak okiem sięgnąć, piach. A pod tym piachem kryją się takie rzeczy. Zobaczcie, to wszystko zostało odkopane. Tu jest taki wielki, stary mur. Jest odkryta stara kolumna. I póki co jest to pozostawione. Pewnie jak przyjedzie jakaś grupa archeologów, jak będą na to pieniądze, to zajmą się odkrywaniem, odkopywaniem dalszym tego kawałka. Ale ile jeszcze takich rzeczy musi być ukrytych tutaj wszędzie? No pustynia, można powiedzieć, że skrzętnie ukrywa swoje skarby. To miejsce to starożytna nekropolia, jeszcze starsza niż Giza, jeszcze starsza niż piramidy w Gizie. A ta piramida, która za mną jest, zobaczcie, jaki ma dziwny kształt. Schodkowy. To jest właśnie piramida schodkowa. Najstarsza zachowana egipska piramida. Wygląda w tym krajobrazie niesamowicie. W ogóle ten krajobraz jest niesamowity. Tutaj obok jest kolejna piramida, już taki gruz w zasadzie tylko z tego został, o kształcie piramidy, ale chcę Wam jeszcze coś pokazać tutaj na horyzoncie. Mam nadzieję, że to widać. To nawet nie jest tak daleko stąd, ale samochód policyjny, wiecie? Stoi tam pod tym daszkiem, dlatego że nie ma tutaj ani grama cienia. Chowają się tam policjanci, strażnicy i co chwilę robią tutaj kurs po całym tym obiekcie, całym tym kompleksie. Naprawdę to wszystko jest dość mocno strzeżone. Idziemy w tamtym kierunku. Zobaczcie, tam zatrzymują się wszystkie busy i autokary, jakie tutaj przyjeżdżają. Jadą od tego stanowiska biletowego, bez żadnej przerwy. Tutaj jest pierwszy przystanek.
Without person and I show you and explain and are you happy pay money, don't be happy, don't pay money.
Thank you very much.
Thank you.
Nie ma tu tak wielu sprzedawców, jak było w Gizie, nie są tak natrętni. Jeżeli będziecie chcieli sobie wynająć przewodnika, to również można. Tutaj pan nas zaczepił i powiedział, że nam oferuje wycieczkę po kompleksie za dwieście funtów egipskich. Ta piramida, którą widzimy, to nie jest całość. Zobaczcie, to kiedyś był taki kompleks, którego długość tutaj jednego boku wynosiła pięćset czterdzieści, a tutaj prawie trzysta metrów. Niesamowicie ogromna przestrzeń. I tutaj widać też jedną z bram wejściowych do tego miejsca, do tego kompleksu piramidy dżesera.
You painting the star. Not here, only here pyramid round. I'll go with you with the ticket.
No, we want to go alone.
It's fine.
Thank you.
Because you have the man uh, speak uh, not good English. The man he check the ticket. Mm.
We want to go alone. Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Yeah, thanks a lot.
Przy każdym bardziej znaczącym miejscu archeologicznym jest tablica, na której napisane jest, co to jest i takie ogólne informacje dotyczące tego miejsca. Zobaczcie, tu jest na przykład grobowiec wezyra, no niestety zamknięty. Ale inskrypcje, jakie tutaj znajdują się przy drzwiach, no, są przepiękne. Bardzo mi się podobają hieroglify. Tak powiem Wam, że niesamowicie działają na moją wyobraźnię. I tam u góry również piękne hieroglify. Niesamowite sobie pismo Egipcjanie wymyślili. Bardzo piękne, obrazkowe, ale powiem Wam, że również bardzo trudne. Wyobraźcie sobie nauczyć się pisać w taki sposób. Ciekawe, czy to jest ślimak. Zobaczcie, jak pięknie zachowane hieroglify. Niektóre z nich mają nawet jeszcze kolory. A wiecie, co jest super w tym? Że one są tak bardzo dokładnie, dokładne w tym odwzorowaniu życia Egipcjan, że dzięki temu naprawdę można zobaczyć, jak to życie wyglądało. Wiecie, jaki był styl ubierania, co robili, jak żyli. Patrzcie, tutaj na przykład mamy kolesia, który łowi ryby. W jaki sposób łowi te ryby w rzece, jakie żyją zwierzęta. Jest krokodyl, jest hipopotam. I wiecie, co jest jeszcze ciekawe? Zaraz jak uda mi się znaleźć. O, to są mężczyźni. Zwróćcie uwagę na to, że mężczyźni mają rozstawione nogi na właśnie tych obrazach, a kobiety mają bardziej złączone. Jeżeli nie masz przewodnika, to praktycznie na każdym kroku zawsze podejdzie ktoś, kto będzie chciał Ci opowiedzieć przynajmniej parę słów o tych hieroglifach, które znajdują się w grobowcu, tak jak my mieliśmy przed chwileczką. Przyszedł taki pan strażnik z wielkim kałachem na plecach i zaczął nam opowiadać, że a tu jest król, a tutaj krokodyl, a tutaj coś tam jeszcze innego. Oczywiście na koniec pokazał, że chce za to kasę. Zauważam, że jeden z grobowców ma lekko uchylone drzwi. Wchodzimy do niego. Jest cicho, ciemno i głucho. Jesteśmy tu sami. Światłem latarki oświecam ściany, odkrywając to, co skrył mrok. Starożytne płaskorzeźby wciąż pokryte farbą.
Na jednej ze ścian znajdują się ślepe wrota, symboliczne drzwi do świata zmarłych. To przed nimi składano ofiary dla duszy w zaświatach. Przez chwilę czuję się jak odkrywca starożytnych skarbów ukrytych w mroku przed światem. Zobaczcie na tą kupę kamieni za mną. Gwarantuję, że gdybyśmy byli w jakimkolwiek innym miejscu na ziemi, to nawet nie zwrócilibyśmy na to uwagi, bo to wygląda jak kupa gruzu po prostu. A jest to piramida. Za chwilę wejdziemy sobie do środka i pokażę Wam, jakie cuda się tam w środku kryją, a jest tam naprawdę pięknie. Jeszcze jedną rzecz chciałabym Wam pokazać i na jedną rzecz zwrócić uwagę. Przed wejściem do tej piramidy stoi dwóch facetów w tej chwili, ubrani są w galabije, są to egipskie stroje męskie, takie długie szaty, długie sukmany. Kiedy chcesz wejść do środka, to taki pan podchodzi do ciebie i mówi, że chce sprawdzić twój bilet, po czym zaprasza cię do środka, idzie z tobą i zaczyna się to całkiem niewinnie, ale on po chwili zaczyna opowiadać, to jest sprawa, co jest z lewa, a przy wyjściu żąda za to opłaty, podając się za przewodnika. No powiem Wam, że jak ktoś chce skorzystać z usług takiego pana, to oczywiście może, ale gwarantuję Wam, że jakość tych usług jest bardzo słaba, bo słyszałam, co oni mówią tutaj niektórym turystom i to jest naprawdę bardzo taka podstawowa wiedza typu to jest bazalt, a to jest granit. A jeżeli nie chcecie, to po prostu wystarczy podziękować już na samym początku. Także mówię Wam, żebyście zwrócili na to uwagę i nie dali się złapać, jeśli nie chcecie. Oj, zejście jest takie bardzo niskie, trzeba się dosyć mocno pochylić. Jest troszeczkę chłodniej niż na zewnątrz. I nie jest jakoś bardzo klaustrofobicznie. Powiem Wam, że czuję się niesamowicie, że jestem we wnętrzu takiego miejsca, we wnętrzu piramidy. Cały czas muszę iść w zgięciu. Spójrzcie na to. Do samej góry całe ściany pokryte hieroglifami. Są to teksty piramid. Zaklęcia, hymny, mity o podróży faraona po zaświatach. Te symbole to wskazówki, które mają pomóc jego duszy w drodze do wieczności. Cała ściana pokryta hieroglifami.
Fajnie jest mieć troszeczkę więcej czasu na to, żeby sobie połazić tutaj wszędzie wokół, tak podobnie jak robiliśmy w Gizie, i poszukać różnych fajnych rzeczy, bo jeżeli wejdziecie za tą piramidę, za ten stos kamieni w zasadzie, który Wam przed chwileczką pokazywałam, to zobaczcie, jaką fajną rzecz możecie zobaczyć. A widać tutaj, jak ta piramida kiedyś wyglądała i jak była konstruowana. Spójrzcie sami. Wiecie, co jest też fajne, że cały czas, mimo tego, jak duży jest ten kompleks, cały czas są tutaj prowadzone prace odkrywcze, prace archeologiczne. Między innymi jest tu również polska grupa archeologów, która ma duży udział w tym, aby odkrywać to, to co tutaj jeszcze pustynia zakopała. Natomiast fajne jest to, że można właśnie sobie też podpatrzyć troszeczkę te stanowiska archeologiczne i również pracę archeologów. Wiem, że już to mówiłam i pewnie będę się powtarzać, ale jest parę rzeczy, które potwornie, ale to potwornie mnie tutaj irytują. Jestem teraz w jednym z pobocznych grobowców, to znaczy to są takie pomniejsze grobowce, ale położone przy tym głównym trakcie. I to, co się rzuca w oczy, jak się tutaj wejdzie, to są po prostu góry śmieci, które tutaj leżą i o które nikt, po prostu nikt nie dba. Nie będę mówić o tym, że tu śmierdzi strasznie moczem. No i zobaczcie na to. To są reliefy, które przetrwały tysiące lat. I one stoją tak zupełnie niezabezpieczone. I z jednej strony możecie sobie pomyśleć fajnie, bo każdy może sobie dotknąć, zobaczyć i doświadczyć sobie tego, ale to tak nie do końca, bo czekajcie, tutaj już pewnie widzicie, że to wszystko jest popisane, ale spójrzcie tutaj. Mamy postać, a pod spodem podpisał się Tomas. No to jest jakaś masakra. Taki totalny, totalny brak poszanowania. Kiedyś wielcy królowie budowali swoje grobowce w taki właśnie sposób, aby były widoczne z daleka. Ale wiecie co? Okazało się to niezbyt praktyczne, dlatego że przez to, że z daleka można było zobaczyć, że jest to grobowiec króla, to również był to sygnał dla złodzieja, że może się tam kryć coś fajnego i wartościowego. Dlatego też piramidy, mimo tego, że miały cały tam system swój jakichś zabezpieczeń, to były po prostu okradane. Więc wymyślono później inny sposób chowania, a mianowicie kopanie w głąb. Zobaczcie, to jest trochę jak odwrócona piramida. trzydzieści metrów w głąb. Wyobrażacie sobie coś takiego, że w tamtych czasach ludzie przy tych narzędziach, które mieli, wykopali tak głęboki dół, zrobili tak głęboki grobowiec? Ogrom pracy.
Żeby wejść do wnętrza piramidy dżesera, trzeba kupić dodatkowy bilet. Ten bilet all inclusive nie wystarczy. Kosztuje on sto funtów nie brytyjskich, <laughs> a sto funtów egipskich. Nie zdecydowałam się na to. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jest tutaj dosyć tłoczno. Wycieczka za wycieczką wchodzą i wychodzą stąd, jest więc tłoczno, jest ciasno, jest taki ruch kierowany. Ja jestem trochę jak kot, który chodzi swoimi drogami. Bardzo nie lubię, kiedy ktoś mi coś każe, każe przejść z jednego miejsca na drugie szybko i tak dalej, więc ja nie lubię, bardzo nie lubię tego typu miejsc. Tak więc zostaję przy tym, tej formie zwiedzania, którą mam, ale oczywiście jak ktoś z Was będzie chciał, to na pewno warto wejść również do środka, żeby zobaczyć, jak wygląda piramida wewnątrz, aczkolwiek tam jest y, tylko taki tunel, ale chłodniutki. Przy wejściu do takich pomniejszych grobowców stoją tak samo panowie, tak jak Wam mówiłam wcześniej, i zapraszają, żeby wejść do środka. Mówią, że można wejść sobie, że jest y, otwarte. Oczywiście wiemy, że jest otwarte, <laughs> natomiast stoją po to, żeby później wziąć od Was pieniądze za to, że powiedzieli Wam, że można wejść. Tak więc powiem Wam, że dla mnie to jest szalenie zniechęcające, bo po prostu nie chce mi się za każdym razem każdemu powtarzać, że nie dziękuję i dziesięć razy mówić, dlaczego nie i dlaczego wolę wejść sama. Tak więc to jest na minus. Muszę Wam powiedzieć, że te odległości, jakie są do pokonania pomiędzy tymi poszczególnymi obiektami, może nie są zbyt duże, kiedy się jedzie busem czy samochodem. Natomiast kiedy idzie się w pełnym słońcu, zobaczcie, jak tutaj wygląda. To jest wszędzie taki bardzo jasny piach albo kamień, który odbija to słońce, razi potwornie. Jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco. No to powiem Wam, że jest to dosyć uciążliwe. Ma się taką namiastkę tego, jakby się chodziło po pustyni. I taka rada, zaopatrzcie się w dużą ilość wody, dlatego że jest to też problem z tym, żeby sobie taką wodę gdzieś kupić. Już prędzej jesteście w stanie sobie kupić jakąś chustę do zawiązania na głowę niż właśnie butelkę wody. Także woda koniecznie w plecaku gdzieś tam ze sobą, bo może być ciężko.
Nasz ostatni punkt programu na dziś to jest Świątynia Byków. Nazywa się tak dlatego, że tutaj były pochowane byki. Zobaczcie, w takich sarkofagach jak ten. Jest, nie wiem, czy widać skalę, ale jest olbrzymi i jest ich pełno. W całym tym korytarzu wyżłobione są takie komory, a w każdej z nich znajduje się ogromny sarkofag. No to pokazuje, jak byki były dla nich ważne. Bo poświęcić tyle miejsca na pochówek zwierząt, to musi oznaczać, że były bardzo cenione i bardzo wartościowe dla nich. Spójrzcie, jak ten sarkofag jest wielki. Podejdę teraz do niego, zobaczcie. O tyle wyższy ode mnie. Na nim znajduje się wielki, również jednolity blok. No i wewnątrz chowane były byki. Chowany był jeden byk w jednym takim sarkofagu. Na sarkofagu znajdują się hieroglify. Powiem Wam, że wygląda to tak kosmicznie, że człowiek sobie uświadamia, jak mało jeszcze wiemy o tej starożytnej egipskiej cywilizacji. Naprawdę to potrafi zaskoczyć i naprawdę wygląda to jak z jakiejś obcej planety. Sakkara to zupełnie inne doświadczenie niż Giza. W Gizie można poczuć wielkość faraonów, natomiast tu w Sakkarze można zobaczyć takie normalne, codzienne życie, które ukazane jest na reliefach, które możecie zobaczyć w wielu, w bardzo wielu budynkach, do których można tutaj wejść. I to jest też fajne, że właśnie jest gdzie tutaj połazić. Powiem Wam, że ja schodziłam tutaj pięć godzin. Fakt, że lubię sobie zajrzeć do niemal każdej dziury, no ale tyle czasu mi to zajęło. Jak dla mnie świetne miejsce i jestem zachwycona.